Hej! Często zdarza się, że musimy przyozdobić jakiś prezent, a niestety nie mamy w posiadaniu żadnej wstążki czy kokardki. Spokojna głowa. Zawsze możecie taką ozdóbkę wykonać samodzielnie. Wystarczy, że znajdziecie kwadratowy skrawek papieru. Może być to nawet papier prezentowy. Ja wykorzystałam kartkę z bloku rysunkowego w kolorze niebieskim. Tę kartkę składamy na pół w poziomie, pionie, a następnie po przekątnej z jednej strony i z drugiej strony. Układamy kartkę tak, jak widać na załączonym obrazku, a następnie składamy ją w taki sposób. Pokażę to jeszcze z drugiej strony. Ten fragment rozwijamy i rozpłaszczamy. <clears throat> Następnie trzymamy naszą figurę tak, żeby otwarta część znajdowała się akurat na dole, a górny fragment zaginamy delikatnie. Wyrównujemy zagięcie i wszystko rozkładamy. Spójrzcie, w środku w wyniku złożenia i zagięcia stworzył nam się kwadracik. Teraz ten kwadracik, odwracamy tutaj wszystko na drugą stronę, posłuży nam do dalszego złożenia naszej figury. Możemy ostrożnie, bardzo ostrożnie wyrównać zagięcia, a następnie ułożyć całość tak, jak właśnie to prezentuję. Tak, żeby ten kwadrat był uwypuklony. Teraz wkładamy palec delikatnie tutaj do środka I jednocześnie zginamy boki, tak jak właśnie to prezentuję, a następnie wszystko spłaszczamy. Jeszcze raz Wam to pokażę. Rozłożę delikatnie i złożę. Wykonamy teraz 4 zagięcia. Ten element musi stykać się ze środkową linią zagięcia. Tak samo z drugiej strony. Odwracamy i wykonujemy takie same czynności. Chwytamy za ten fragment i wszystko rozkładamy. Rozkładamy, a ten uwypuklony element, który jest na samym środku, spłaszczamy. Położę i pokażę Wam, w jaki sposób się to odbywa. Bardzo delikatnie, żeby niczego nie pognieść, spłaszczamy. Odwracamy wszystko na drugą stronę i układamy kartkę tak. Każdy z tych elementów, które wcześniej składaliśmy, ustawiamy w taki sposób. Odchylamy, bierzemy nożyczki i przecinamy. I tak czynimy ze wszystkimi elementami.
Już teraz górny fragment kierujemy ku części dolnej. Mamy teraz na dole, czyli w tej części, dwa identyczne elementy. Tutaj jest środkowa linia zagięcia. Trzymamy je mniej więcej równo, żeby były równo. I tę linię zagięcia przecinamy. Następnie w dalszym ciągu, trzymając oba elementy, składamy lewą część, a następnie część prawą. Ja sobie położę, będzie mi po prostu wygodniej złożyć, ale już zaraz Wam pokazuję, jak powinno to wyglądać. Tak samo trzeba zrobić z drugiej strony, czyli składamy tu i tu. Kiedy odwrócimy na drugą stronę całą konstrukcję, będzie to wyglądało tak. Ale na razie wykonamy jeszcze kolejne działania, czyli to znaczy tak zrobimy. Złożymy dolną część tutaj i górną część tu. Z drugiej strony tak samo. To jest dolny fragment i górny fragment. O, już prezentuję, jak to wygląda. Dopiero teraz możemy odwrócić na drugą stronę i tak jak bywa to w przypadku kokardki, nadać jej pewien kształt.
Charakterystyczny kształt. Nie musi być to zrobione jakoś super idealnie, także bez obaw. Te dwa elementy należy z kolei wsunąć w środkowy kwadracik. I analogicznie robimy tak samo tutaj. Jeśli te części będą się wysuwać, zawsze możecie posmarować końcówki klejem i umieścić w kwadraciku, przycisnąć, wtedy powinno być już wszystko dobrze. Jeśli jesteście ciekawi, co nowego pojawi się na moim kanale w najbliższym czasie, wystarczy, że klikniecie przycisk subskrybuj. Będziecie wówczas na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Pozdrawiam Was ciepło i do usłyszenia wkrótce.